40 ratowników GOPR z całej Polski i 13 pilotów Lotniczego Pogotowia Ratunkowego ćwiczy na terenie Gór Kaczawskich i Rudaw Janowickich.
Ćwiczenia polegają na symulacji wszelkiego rodzaju akcji ratowniczych przeprowadzanych w górach wspólnie z Lotniczym Pogotowiem Ratunkowym, czyli uwzględniając techniki linowe, lądowanie w trudnych dostępnie miejsca do ratownictwa.
W szkoleniu biorą udział ratownicy o najwyższych kwalifikacjach. Są to ratownicy przeszkoleni w wielu, wielu dziedzinach i to jest, można powiedzieć, elita ratowników GOPR-ów z całej Polski.
Podczas szkolenia ratownicy odtwarzają realne sytuacje, udoskonalają techniki linowe z wykorzystaniem śmigłowca w warunkach górskich.
Tam, gdzie nie może śmigłowiec wylądować, przysiąść, nawet na jednej połowie, wtedy musimy wykorzystać techniki linowe, czyli zjazd ratowników do poszkodowanego, udzielenie pierwszej pomocy przedmedycznej, podebranie na longlanie, przeniesienie w inne miejsce lub bezpośrednio do szpitala, do SOR-u.
Dobre przeszkolenie jest niezbędne do przeprowadzenia sprawnej akcji ratunkowej.
Mamy tylko jedno podejście z reguły. Każde drugie podejście podczas realnej akcji ratowniczej jest już wydłużeniem, jest stratą czasu, do której lepiej, żeby nie dochodziło.
Ratownicy dzięki wykorzystaniu Eurocoptera EC-135, a nie jak do tej pory Mi-2, mogą szybciej dotrzeć do poszkodowanego. Najbliższa baza LPR-u znajduje się we Wrocławiu. Dolot maszyny wydłuża akcję ratunkową o co najmniej pół godziny, dlatego też wzywany jest rzadko. Podczas tegorocznych wakacji ratownicy Grupy Karkonoskiej korzystali z pomocy śmigłowca sześciokrotnie.